Stanisław Jachowicz, Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor
Jak się masz, koteczku?
Źle bardzo. i łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi.
Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle, źle bardzo. Gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta.
A myszki nie można? Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek.
Broń Boże! Pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła.
I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo! Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.
Strzeż.